Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Czym są konsultacje seksuologiczne? Konsultacje seksuologiczne najczęściej to od jednego do kilku spotkań w gabinecie, gdzie razem z klientem określam trudność i źródło tej trudności. Konsultacje te zawsze kończą się omówieniem diagnozy, metod pracy terapeutycznej, jak również takim wstępnym określeniem czasu trwania leczenia. Jakie są najczęściej zgłaszane trudności na konsultacjach seksuologicznych? Wśród mężczyzn najczęściej zgłaszana trudność to zaburzenia erekcji, gdzie przyczyn może być naprawdę bardzo wiele, począwszy od stylu życia, wieku, stresu, po problemy neurologiczne z układem krążenia, cukrzycą, alkoholizmem czy zażywanymi lekami. Często również na konsultacjach seksuologicznych zgłaszana trudność wśród mężczyzn to przedwczesny wytrysk. Wśród kobiet natomiast najczęściej zgłaszana trudność to obniżenie bądź brak popędu seksualnego, jak również trudności w przeżywaniu i w osiąganiu orgazmu. Im szybciej zajmiemy się daną trudnością, dyskomfortem w obszarze seksualnym, tym szybciej jesteśmy w stanie zredukować tą trudność bądź, bądź ją wyleczyć. Najczęściej e, trudności w obszarze seksualnym leczymy psychoterapią e, bądź lekami. Dla kogo jeszcze są konsultacje seksuologiczne? Oczywiście konsultacje seksuologiczne nie są tylko dla osób, które doświadczają jakichś trudności w tym obszarze. Konsultacje seksuologiczne są również dla osób, które chcą podnieść jakość i satysfakcję życia seksualnego. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Katarzyna Cieszyńska-Odetina.